Masz radio włączone? Damian, jesteś na radiu?
Halo, no jestem.
Ile tam tobie zostało?
No tam, kurczę, zrobiłem na tych, na tych pięciu hektarach cztery przejazdy. No i koło studni jeszcze, nie? Nie zrobiłem.
Chodzi mi tutaj na poprzeczniaku, co jesteś.
A, no to tu zrobiłem ten kawałek. Ale co, ogólnie co, całe w koło? Będzie tam, gdzie są te, te dziury, nie?
Całe, tylko ja tam do ciebie podjadę, bo chcę cię nagrać jeszcze, nie? Poczekaj chwilę. No i zrobimy wszędzie, gdzie ten, gdzie niewykopane ziemniaki, żeby było równo zawracać, nie?
No, no, wiem, o co chodzi. To idę zarajać papierosy.
Odczepiliśmy siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt od opryskiwacza, jest talerzówką, tak jak widać. I do siewnika pójdzie. Zestaw Horscha. To mi to się bardzo podoba. Wyjadę do końca i wyjdę. No i elegancko porównane jest. Teraz się inaczej wyjeżdża zupełnie.
No lepiej? Lepiej pewnie.
No nie, no jest teraz super, już tak go nie buja, jest, wiesz, elegancko, nie?
A czemu ciebie tyle ten ziemniaków wypada między kamieniem?
Tu teraz na tym, na jak jest mocna glina, wiesz? To poszło tak. Co, nic się nie urwało?
Nie, nie, patrzyłem, bo czasem jak się przepycha, to później patrzę, czy kamień nie wpadł, bo ostatnio tak miałem, że się zapychało, zapychało.
Bo nieraz tutaj wpadnie kamień, wiesz, między te i zablokuje.
A między talerzy mi ostatnio weszły dwa.
A, w talerze. Co mało koni do niej, nie?
Mało, kurczę, w tamtym pojeździłem, to bez porównania jest.
No, ale brakuje, no i dobrze.
Brakuje. Do talerzówki też pasuje, nie?
Pasuje kolor, nie?
To też nasza perełka teraz się zrobiła. Silniczek od ratraka, pomalowany w Horschach, w kolorach Horscha. To co, pojeździmy to w sumie wszystko, co jest niewykopane, trzeba zrobić, nie?
No, no. No, no, bo tu tam, tam to w ogóle, tam to już ten.
No.
Tam to dużo być.
Tylko tak za głęboko nie ma co jechać, bo później będzie, wiesz, yy, miękko głębiej to będzie błoto. A no, tak jak teraz, no.
Ile tak na... siedem jest.
Bo jest różnica w ogóle, jak zawracałem, wtedy to wszystko się kołysało i te.
No to i tak dwa razy jeździłem, bo to twardo było, nie?
No. No i super, dobra.
No.
Elegancki Magnum. Każdy inny. I o to chodzi. Tu mamy Raptora. Tu mamy Magnuma w kolorze Horscha. Do opryskiwacza i do siewnika. Pojechał. Coś się zatrzymało. Czy go zapchałem? Kamień tam wpadł? A tutaj pod silnik. Mhm. I kończymy zagon. Czyli wykopaliśmy dwie ścieżki o szerokości, a czy w sumie jedną ścieżkę. Nie no, dwie, o szerokości trzydzieści sześć metrów. Tu mam ostatni przejazd, tam widzę dalej chyba jest jakaś połówka nieskończona z poprzednich dni, bo tam są cztery rządki. I zaraz będziemy musieli rozkopać kolejny tam zagon. Ja tu jadę lewą stroną, a Sebastian już tam rozkopuje kolejną ścieżkę, kolejny zagon. I tu chyba jeszcze będzie, to chyba ostatni zagon będzie, no już mam pełny zbiornik. Chyba to będzie ostatni zagon tej odmiany. Tak mi się wydaje.
Dopełniamy John Deere'a. Teraz zawracanie to jest normalnie bajka. Zupełnie inaczej się zawraca. Pojadę tam na zewnętrznej ścianie, żeby tutaj się nie hamować przy rozkopywaniu.
Trzeciej szczotce. Między trzecią a...
Co, sięgniesz go?
Ty o tam ręką, co te, to wepchnij dalej rękę i będzie widział trzeci. Nie wiem, czy sięgniemy tutaj tym tym. Z tamtej strony lepiej będzie. Ty masz Łukasz.
To daj może mi tutaj to.
No.
Jest tam, no.
Ale duży jest.
Podnieślicie do góry?
Do końca.
To wielki kamień. Dobra, idzie. Dobra, masz. Zablokował te szczotki i taśmę jeżową. I za chwilę kończymy. Dzisiaj wykopałem mało, bo jakieś dwa, dwa chyba trzydzieści, dwa czterdzieści. Coś takiego. No ale zacząłem bardzo późno, bo Sebastian był pierwszy, ja później dojechałem, bo miałem inne sprawy, a Rosja pojechał do uprawy, a uprawa też jest bardzo ważna, żeby zacząć siewy. Także jutro tu będziemy od rana wszyscy. Powinniśmy jutro wykopać więcej, bo zaczniemy na pewno wcześniej na dwa kombajny. Czekam, aż się wszystko z kombajna opróżni. Wysypujemy i wracamy do gospodarstwa. I jutro taki dzień jak i dzisiaj, kopanie i kopanie i tak przez cały wrzesień i październik będzie. Ciekawe, czy będzie ktoś taki, kto wytrwa i obejrzy wszystkie odcinki z wykopek, które będą nadawane przez wrzesień i październik. I jest ostatni skład.
Fajnie by było, jakby fa- wszystkie te magnumy były pomalowane i by tak to fajnie się prezentowało. Może kiedyś taka chwila nastąpi. Do zrobienia jest jeszcze cztery sztuki. Trzy mamy zrobione. Może zrobimy dwa teraz? Zobaczymy, jak będzie z czasem. Jak nam nic nie wyniknie takiego, co będzie trzeba, nie wiem, coś pilnego, takie jakieś remonty robić, to może by poświęcił trochę czasu i zrobił jeszcze te dwa. Gotowe, można jechać. Tu się wszystko nagromadzi. Łańcuch, bateria słaba w tym jest, w lampce. No i czyścimy kombajny. Widzę, że tam jeszcze Damian z talerzówką jedzie, jeszcze nie skończył. A czy może skończył, tylko tyle do nas jedzie. Słabo widać na tej GoPro, jest y, pewnie jakieś złe ustawienie. Ciemno. A tam Sebastian jedzie. Teraz podejdę jeszcze, nagramy jak jedzie z talerzówką. Ale normalnie jest rewelacja, jak nam podrównał te poprzeczniaki. No to były takie kolejny. Nie, zawrócił. A może mu tam jeszcze zostało podrównać. Bo jechał dookoła te całe pola. Tu jest kawał poprzeczniaka, bo tu jest sto pięćdziesiąt siedem hektarów w tym kawałku. No i za chwilę się zmywamy stąd. Musiałem odjechać Sebastianowi, bo dociągnął jeszcze te rządki z powrotem i teraz będzie wysypywał. Woja praktycznie pełna. Wieltonka nie będzie pełna, jeden zbiornik brakuje, nie zdążyliśmy nakopać.
Jedzie, jedzie. Jeszcze, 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 dobra.
A Damian tam jeszcze walczy z tym poprzeczniakiem. Już to kończy. Tam sypią.
Co? To możesz założyć tą nową jutro. Przymierzymy, jak będzie dobra, to zamówimy jeszcze jedną. Nie mogę włączyć tej lampy, bo się bateria wyładowała.
To jeszcze gorzej jak to jest niż jak ten.
No. To trzeba te.
Albo... Albo to obciąć na razie i... Bez tego.
A jest i siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. I co, majster, zrobiłeś?
Zrobiłem.
Wszystko?
No.
No to dobrze. I jak?
Tam, tam tą ścianę całą zrobiłem, bo tam wiesz, bo tam splina idzie tak nie za mocno, ale no to wolę, mówię, zrobię całe niż ten, bo tam też dziury były.
No. No i dobrze. Od razu lepiej będzie. Jak maszyna chodzi?
Dobrze. Ci powiem, jak płytko, jak płytko się robi, to tak na siedem osiem to zapierdala, nie?
No to...
Oświetlona.
Właśnie powinno być.
I wracamy na ile ciągników? Dwa kopiące, talerzówka. Yy, na pięć magnumów wracamy z pola teraz.
Mogłeś jechać na wprost, bo ja tam przejechałem tak delikatnie, żeby się dało. O, dobrze.
I wyjeżdżamy z pola.
Co Paweł robi?
Tak chuj to wie, czy wjeżdżać, czy nie wjeżdżać.
I dojeżdżam na gospodarstwo. Zaraz uchwycę wszystkich, jak wjeżdżają.
Poczekamy.
Powoli.
No dawajcie, wjeżdżajcie.
O, i ostatni transport. Teraz muszę poczekać, aż się zważą, bo nie mogę cofnąć, bo stoi za mną ciągnik. Ustawiamy tutaj transporty, a wysypujemy rano. Bo te akurat ziemniaki jadą na kopiec, bo to przemysłowe. Rosja zjechał wcześniej, trochę nie udało mi się go nagrać, jak wjeżdża na gospodarstwo. Ciągnik stoi przede mną. Też dzisiaj trochę uprawił, ponad trzydzieści hektarów. Dobra, ja się nie obracam, stoję tak. Jutro się obrócę. Dzień dobry.
Muszę je pozmieniać, bo mi się wczoraj, kurwa, dwie odkręciły, przekręciły.
Tak? No to trzeba, ale obracasz się na drugą stronę, czy?
Poza, po... Wracam. Zakładałem zwykłe śruby i...
No, no.
No to co będę je wszystkie ściągał i dokręcał? No tak, widzisz, no parę mam takich wytartych, kurwa, bo te za kołami szły, nie?
No tak, już zobacz, gdzie jest wytarte, to już widać. No. I co tam w kombajnie coś wyszło?
Pręty prostuje.
Na pierwszej.
Tak.
No i dobrze. A Damian jest?
Pojechał łąciarką.
No słyszałem właśnie, ale dzisiaj się zerwał? Bo chcę, żeby ta żółwka go nie minęła jeszcze dzisiaj.